Dzień dobry. Nazywam się Sebastian Radzimiński. To jest...
Martyna Górska, witam serdecznie.
Dzisiaj będziemy rozmawiać z bohaterami, bohaterkami Klubu Ośmiu Młodzieżowego Wolontariatu Szkoły Podstawowej imienia Żołnierza Polskiego w Durągu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Będziemy pytać na temat wolontariatu. Pytania nie będą trudne, nie ma z tego ocen, nie ma z tego punktów i wszystkie odpowiedzi są poprawne.
Zgadza się.
Przejdziemy do, e, e, do tego, czy... Mm, wróć. Przejdziemy do tego, e, od kiedy działa wasze koło wolontariatu?
Od września tego roku.
I skąd się to wzięło?
E, Ogólnie nasze wolontariaty działają w całej gminie i ten nasz oczywiście też już wcześniej działał, e, ale w tym składzie, który teraz mamy, ze mną jako opiekunem, zaczęliśmy pracę we wrześniu, dlatego bardzo krótko działamy, mamy mnóstwo pomysłów, ale niestety przerwała nam pandemia nasze działania.
Dobrze, to chcieliśmy zapytać, działacie krótko, ale już na pewno czymś się zajmujecie. Czym? Jak wygląda wasza praca?
Teraz w tym momencie e, oczywiście mamy, e, wspieramy akcje społeczne typu lodówka e, społeczna, zbieramy dalej nakrętki. E, akcje, które zakończyliśmy, to były zbiórki dla e, zwierząt i e, też nakrętki dla Bartka, tak? E, to były dwie główne akcje, które zdążyliśmy przeprowadzić.
Mhm.
Do, e, a tak to działamy lokalnie, społecznie, e, wolontariusze mi sygnalizują, że pomagają w zakupach osobom starszym, także tyle, ile można, to robią.
Super.
Tak, dokładnie zgadza się.
Rozumiem, my usłyszeliśmy o akcjach, a która z nich jest Waszą ulubioną w takim razie i taką, w którą włożyliście najwięcej serca?
I o to zapytamy Patrycję najpierw. Patrycja.
No to moim zdaniem to najbardziej, y, największa ilość osób zaangażowała się właśnie, kiedy zbieraliśmy korki, korki dla chorego Bartka.
Mhm.
Jesteś z niej najbardziej dumna?
Tak.
A Kacper?
Też.
Też.
Okej. <laughs>
Eee, dobrze. Naszym następnym pytaniem jest, ile osób działa w waszym wolontariacie? Ile koleżanek, kolegów z wami razem działa? Bo nie jesteście dzisiaj tu w komplecie.
czterdzieści osób.
Jeszcze raz ile?
czterdzieści osób.
dwadzieścia osób.
O.
Piękna liczba jak na tak yy,
Tak, wszyscy są bardzo zaangażowani w pomaganie.
Pięknie.
Super.
Yy, dlaczego jesteście wolontariuszkami, wolontariuszami? Co was w tym kręci? Dlaczego wolontariat akurat? Przecież moglibyście na przykład, nie wiem, grać w gry na komputerze akurat w tym czasie.
Ja, ja uwielbiałam pomagać innym, odkąd pamiętam. To jak komuś pomogę i widzę uśmiech na kogoś buzi, to daje mi takiego kopa do większego działania i to mnie cały czas motywuje.
A Kacper? Yy, Kacper, gdybyś mógł jeszcze raz powtórzyć, bo, bo nie słyszeliśmy.
Wolę ze znajomymi siedzieć.
A, no tak, no to, to jest w sumie, wiesz co, nie dziwimy ci się, bo to jest, wolontariat to jest teraz bardzo dobra przestrzeń, żeby móc się spotykać ze znajomymi.
To fakt. <laughs> A jak to wygląda w Pani przypadku? Dlaczego zdecydowała się Pani na y, prowadzenie wolontariatu?
Ja ogólnie już będąc w klasie siódmej, ósmej, dodam, że też byłam uczennicą szkoły podstawowej w Durągu, jeszcze wtedy nie było imienia.
Mhm.
Tam zaczęłam załapywać bakcyla, później będąc w liceum nie działałam przy szkolnym wolontariacie, ale kościelnym. Przy kościele nowoapostolskim powstała kościelna grupa misyjna, gdzie byliśmy organizatorami akcji Z serca do serca. Był to cykl akcji też u nas w Ostródzie i tak naprawdę w sumie też od klasy siódmej, ósmej działam w wolontariacie. Dlaczego? Bo daje mi to dużo radości i mam nadzieję, że będę w stanie poprowadzić dzieci tak samo i moich uczniów, jak mnie prowadzono, żeby wiedzieć, na czym to polega i że warto pomagać innym, bo to daje szczęście i nam samym.
Tak, dokładnie. Dzień dobry.
Patrycja.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Eee, Patrycja, jak myślisz, dlaczego warto pomagać i czy warto pomagać tak w ogóle?
Uważam, że bardzo, bo nawet najmniejsza rzecz dla innej osoby może znaczyć więcej niż my sobie to wyobrażamy.
Zgadza się. Kacper, a według Ciebie? Warto pomagać?
Tak, bardzo.
Dlaczego? Uzasadnij nam, powiedz, przekonaj nas.
Dlatego, bo każdy się może odwdzięczyć tym.
To prawda, dobro zawsze wraca.
Tak, już dzisiaj jesteśmy po, po jednej rozmowie i y, usłyszeliśmy, to było chyba takie hasło, że dobro wraca. A według pani, jakby to pani powiedziała okiem, pe- okiem pedagoga, jak to wygląda z pani perspektywy?
Moim zdaniem wolontariat rozwija bardzo osobowość przede wszystkim.
Uczeń jest skoncentrowany nie tylko na sobie i nie widzi własnego ja, ale stara się też patrzeć na innych. Jego wszystkie, wszystkie tak naprawdę kompetencje społeczne działają na mega wielkich obrotach i no sama widzę, jak działa motywa- motywacyjnie też wolontariat, że tylko wystarczy rzucić hasło i dzieci zaraz tak, my bierzemy udział, super, jeszcze angażują w to społeczność lokalną, co jest świetne, tak? I tak naprawdę nasz wolontariat to jest dwadzieścia osób, które są fizycznie w naszej grupie, a cała szkoła prężnie działa, bo od zerówki, która jest dopiero pierwszy rok w naszej szkole, po ósmą klasę zaangażowani są w akcję wszyscy. Za każdym razem.
Mhm, dobrze. A mamy jeszcze takie pytanie, e, tutaj bardziej do uczniów. Jak byście zachęcili swoich kolegów i koleżanki i przekonali ich, powiedzmy, że chcą dołączyć do wolontariatu, ale nie są pewni, i co byście im wtedy powiedzieli?
Patrycja.
Hmm. Ja na pewno powiedziałabym im, że mi pomaganie innym się bardzo zwraca, bo y, y, poza, y, daje też to mi dużą frajdę, naprawdę, bo wiem, że jak ktoś mnie potrzebuje, to ja mogę być dla tego kogoś i nie zostawię go i to jest też, bardzo pomaga duchowo.
Czyli rozwijacie.
Tak, bardzo.
Kacper?
No ja to w sumie to nie wiem, jak to bym mógł powiedzieć.
No tak najprościej, jakbyś powiedział, siedzisz sobie z kolegą, słuchaj, który jeszcze nie należy do, wolo- do wolontariatu.
Ale
I co byś mu powiedział? E, stary, dołącz do wolontariatu, bo... bo co?
Bo <laughs>
że warto pomagać innym. I warto ich wspierać, żeby po prostu, no nie wiem. Po prostu nie wiem.
myślę, że możemy się zgodzić, że warto pomagać i że jest to dobry argument.
Tak. I dobro wraca.
Tak. <laughs>
Dobrze. Jakby pani podsumowała działalność wolontariatu w ciągu tego roku, jak to wyglądało? Czy jest pani zadowolona z tego?
Ja na razie tak od września jestem bardzo zadowolona. Było też to dla mnie duże wyzwanie, bo ja pierwszy raz jestem samodzielnie opiekunem koła wolontariatu. Miałam obawy, czy ktoś w ogóle będzie chciał, czy ktoś, ktoś dołączy do, do mnie, będzie mi pomagał. Odzew był tak wielki, że ja co chwilę musiałam dodrukowywać tak naprawdę deklarację. Za chwilę tutaj się dołączyć ktoś jeszcze chce z czwartej klasy, z trzeciej klasy, takie maluszki i prowadząc świetlicę też u nas w szkole, Nieraz na świetlicy po prostu rozmawialiśmy o wolontariacie, pokazywaliśmy filmy dzieciom, starsze klasy rozmawiały z młodszymi, bo już nawet takie pierwszaczki czy zerówka są zainteresowani, także myślę, że dobra przyszłość czeka nasz klub, jeśli to będzie się rozwijać w tym tempie i nie będzie już pandemii.
No tak.
Patrycja, co, co ty byś powiedziała na zakończenie? Tak od siebie, z serca.
Ja, że no, mi pomaganie dało bardzo dużo. W sensie ja kiedyś e, potrzebowałam pomocy i nie otrzymałam jej tak, jak tego potrzebowałam i od tamtego czasu stwierdziłam, że skoro ja jej nie mogę dostać, to mogę ją komuś dać. I, i tak też zrobiłam. Staram się dawać jej jak najwięcej mogę i nawet jak nie mogę, to staram się jak potrafię, tylko żeby ktoś się uśmiechnął z mojego powodu, żeby komuś się zrobiło lepiej na sercu, że ma tę pomoc ode mnie, że może z kimś pogadać, wygadać się i tak dalej.
Czy jest pani dumna z takich uczniów, uczennic?
Bardzo dumna i, i mam nadzieję, że będzie więcej takich, bo Patrycja już jest w klasie ósmej, nie, nie, niebawem opuści progi naszej szkoły. Mam nadzieję, że dalej będzie dawać taki sam przykład, a yy, że następczynie po niej będą tak samo działały.
I tego życzymy, ponieważ takie słowa od uczniów to myślę, że ogromny sukces, także życzymy więcej sukcesów, dalszego działania.
Były z nami bohaterki i bohater koła, koła wolontariatu Klubu Ośmiu Młodzieżowego Wolontariatu Szkoły Podstawowej imienia Żołnierza Polskiego w Durągu. Serdecznie dziękujemy za, za swoje wypowiedzi i za swój cenny czas. Więc jeszcze raz dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy, pozdrawiamy, życzymy wesołych świąt.
My również <laughs> dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.